Siemaneczki, ziomeczki, ja jestem Adix. Dzisiaj zaczynam sobie gruby projekt. Chyba najgrubszy na tym kanale, bo lecimy sobie z reaktorem Tony'ego Starka z Infinity War. Tak on się prezentuje jak na razie. Wczesne malowanko. Sobie jestem tutaj chillowo na ogródku, bo musi to sobie przeschnąć. I co, no lecimy z grubym projektem. Myślę, że zajdzie mi tego robienie na chwilę z uwagi na to, że muszę znaleźć dobre LEDy. Ale na początek myślę, że będzie całkiem ok. My widzimy się już w drugiej fazie malowania, czyli drugiej strony. Siema. Okej widzowie, lecimy sobie z malowankiem drugiej części, bo ta lwia część reaktora musi lepiej przeschnąć. Jest to amatorka jak na razie, bo oczywiście będą czy to podkłady, czy coś. Więc tutaj proszę się nie pluć w komentarzu. Będzie git, tak myślę. Myślę, że widzowie będzie git. To sobie tutaj schło. Sorry za ten burdel, bo jestem w miejscu, gdzie jeszcze nie nagrywam na co dzień. Więc że to sobie będzie tutaj schło. A my widzimy się, jak już to przeschnie. Jestem w kolejnym dniu. Widzicie, malowanko skończone. Wszystkich rzeczy i samego środka. No i raczej widzimy się dopiero jak to wszystko tutaj widzicie. Dopiero sobie złożę. Jeszcze z Wi-Fi zwany. Jesteśmy w kontakcie i myślę, że po weekendzie, bo pogoda najlepsza. Dopiero się słyszymy. Projektor Starka skończony, mamy środę. Troszkę jednak zrobiłem błąd, bo nie udało mi się tutaj jeszcze wsadzić LEDów. Na razie wstrzymuję ten projekt i może będzie robiony jeszcze raz. Jak widzicie, prezentuje się tak. Tu jeszcze będzie oczywiście coś w stylu jakby wstawki, żeby to się fajnie trzymało. To oczywiście będzie się świecił. Dwa razy wam go pokażę z bliska. Tak się prezentuje widzowie z bliska. Wygląda całkiem, całkiem naprawdę dobrze. To malowanie jeszcze oczywiście może troszkę nie jest najlepsze, ale myślę, że wyszło całkiem, całkiem fajnie, więc widzowie, żegnam się. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że w miarę wam pokazałem, jak po kolei robię ten cały projekt. To tyle, trzymajcie się, siema!